No nie mam nic dla ciebie, odejdź. Czy mógłbym nagrać materiał na Land Cruiser Adventure? To, co słyszycie tutaj w tle, to jest znany z Hiluxa i Land Cruisera sto pięćdziesiąt silnik jeden G D F T V, czyli ten dwa przecinek osiem litra czterocylindrowy o mocy dwieście cztery konie mechaniczne. I właśnie mi się przypomniało, że ma system AdBlue, bo tam jest mocznik, czyli ten sam silnik, który mieliśmy w Land Cruiserze sto pięćdziesiąt i w, obecnie mamy Toyocie Hilux. Oczywiście dwieście cztery konie, pięćset niutonometrów. Tutaj parametry maksymalne się nie zmieniły, natomiast delikatnie poprawiono moment obrotowy w dolnym zakresie obrotów, ponieważ zmieniono łopatki turbosprężarek. Skrzynia biegów nowa, ośmiostopniowa o oznaczeniu A L osiemdziesiąt F. Ym, zupełnie nowa i przygotowana do tego modelu i nowy reduktor, a właściwie to prawdopodobnie tylko nowa nazwa V F cztery C M, bo wcześniej mieliśmy V F cztery B M czy coś takiego. Mniejsza z tym, przełożenie dwa pięć dwa przecinek pięć sześć sześć, dokładnie takie samo jak w Land Cruiserze sto pięćdziesiąt, więc prawdopodobnie ten sam reduktor, tylko tutaj podobno tam go troszeczkę poprawiono, e, gdzieś tam materiałowo, na pewno nie są zamienne. E, Podwozie raczej bym powiedział, e, nie tam G A coś tam, tylko po prostu rama skrócona z Land Cruisera trzysta, a to jest szkocka krowa. O tym, jak samochód wygląda w środku i o tym nawet, jak wygląda pod spodem, już Wam opowiadałem, więc zapraszam do tego wcześniejszego materiału, a teraz zapraszam do wrażeń z jazdy. Przypuszczam, że to, co najbardziej Was interesuje, to jak pracuje układ napędowy. E, tutaj mamy oczywiście silnik z poprzednika, troszeczkę zmodyfikowany tam w zakresie turbosprężarki, ale o tych samych parametrach co wcześniej, dwieście cztery konie, pięćset niutonometrów. Natomiast zupełnie nowa skrzynia ośmiostopniowa ma tutaj w pewien, w sumie nawet nie sztuczny, naturalny sposób, e, zwiększyć osiągi i poprawić ogólnie charakterystykę pracy tego zespołu napędowego, ponieważ mamy szerszy zakres przełożeń, zarówno w tych niskich przełożeniach mamy na przykład krótszą jedynkę niż wcześniej, ale też i w górnym zakresie, czyli, e, tutaj szósty bieg to jest przełożenie jeden, czyli tak jak w klasycznych skrzyniach zazwyczaj czwórka, piątka, zazwyczaj czwórka i później już siódemka, ósemka to są takie nadbiegi, zwłaszcza ósemka, która włącza się dopiero przy prędkości około sto pięć kilometrów na godzinę, więc ona będzie się włączać rzadko i to głównie na, na takich drogach szybkiego ruchu.
Dzięki temu też powinno spaść zużycie paliwa. Teraz to właściwie nie ma warunków do tego, żeby sprawdzić jako tako zużycie paliwa, ale tak wstępnie oceniam, że będzie to około litr, może nawet do dwóch litrów mniej niż wcześniej, co już byłoby fajną zaletą. Większy zakres przełożeń to oczywiście lepsza dynamika, ponieważ silnik częściej pracuje w tym optymalnym zakresie prędkości obrotowej, więc częściej dostępny jest maksymalny moment, czy ten górny zakres momentu obrotowego, więc jeździ się tym samochodem tak, jakbyśmy mieli, nie wiem, pięćdziesiąt koni więcej, mniej więcej coś takiego. Poza tym silnik brzmi przyjemniej, być może jest to kwestia wyłącznie wyciszenia komory silnika, ale rzadko słychać, żeby to był ten diesel, który tak nieprzyjemnie, moim zdaniem, twardo pracował w Land Cruiserze sto pięćdziesiąt czy w Hiluxie. Więc tu mamy takie wrażenia, jednak może jeszcze nie V sześć, ale takiego, powiedzmy, silnika benzynowego. Chociaż wiecie co, tak szczerze mówiąc, to mi się wydaje, że po prostu kultura pracy tego diesla jest teraz mniej więcej na poziomie trzylitrowego ze sto dwudziestki czy, czy na początku ze sto pięćdziesiątki. Ogólnie skrzynia zmienia biegi bardzo szybko, bardzo płynnie, ma też blokadę konwertera, więc nie mamy już tego takiego przyciągania, kiedy wciśniemy mocno gaz, to te obroty rosną naturalnie wraz z prędkością. Nie ma tu tego takiego przeciągania konwertera, więc to fajnie działa. Takie wrażenia są bardziej, jakbyśmy jechali ze skrzynią manualną. Jeśli chodzi o prowadzenie samochodu na asfalcie, no to jest moim zdaniem duży, duży progres względem Land Cruisera sto pięćdziesiąt. Tutaj właściwie mamy do czynienia z Land Cruiser, Land Cruiserem trzysta i to zarówno ze strony technicznej, bo mamy tutaj tę samą, tylko zmodernizowaną ramę, jak i z punktu widzenia takiego subiektywnego punktu widzenia kierowcy, który podróżuje samochodem znacznie stabilniejszym, szerszym, z większym rozstawem kół, dzięki czemu mamy poczucie takiej większej pewności prowadzenia. Ten samochód nie reaguje tak jak Land Cruiser sto pięćdziesiąt, zarówno na zakręty, jak i na nierówności drogi, tylko jest taki bardziej stabilny, właśnie bardzo podobny do Land Cruisera trzysta. Zresztą moim zdaniem Land Cruiser dwieście pięćdziesiąt jest świetną alternatywą do Land Cruisera trzysta, który jeżeli nie potrzebujecie silnika benzynowego, to naprawdę tu właściwie nie ma sensu kupować trzysetki, mając już dwieście pięćdziesiąt. Mówię, pod warunkiem, że ten diesel Wam nie przeszkadza, a w mojej opinii z tą nową skrzynią biegów raczej przeszkadzać już Wam nie powinien. Oczywiście Land Cruiser został ze stałym napędem na cztery koła, co ma zalety zarówno na asfalcie, jak i w terenie. W terenie nie trzeba pamiętać o jego włączeniu, natomiast na asfalcie zawsze mamy ten napęd na cztery koła, niezależnie od warunków, czy będzie padać śnieg, czy deszcz, tak jak tutaj w Szkocji, gdzie odbywają się pierwsze jazdy. Właściwie nie ma obaw o jakąś utratę przyczepności, naprawdę jest świetna praca tego napędu.
Podobno zmodyfikowano coś tam w centralnym dyferencjale, ale to właściwie jest prawdopodobnie jakiś detal nieistotny z punktu widzenia kierowcy. Natomiast jeśli chodzi o reduktor, to mamy tutaj tylko dwa ustawienia, czyli właściwie biegi terenowe i biegi szosowe. Z tego co widzę, nie ma tutaj luzu, jest za to centralna blokada mechanizmu różnicowego i tylna blokada mechanizmu różnicowego. Oczywiście wszystko zależnie od specyfikacji, więc bardzo prosta obsługa też. No myślę, że jest to samochód, który powinien spodobać się osobom, które niezbyt często zjeżdżają w teren, natomiast oczekują od takiego samochodu bardziej właściwości suwa. Aczkolwiek tutaj należy podkreślić, że ten samochód wciąż ma wszystkie cechy typowego Land Cruisera i wszystkie cechy samochodu terenowego, tylko jakby ten zakres e, użyteczności, można tak powiedzieć, został rozszerzony właśnie w kierunku klasycznego suwa, bo naprawdę jeździ się tym samochodem i bardzo bezpiecznie, i też bardzo komfortowo. Bardzo mi się tutaj podoba reakcja na dodanie gazu i to też jest kwestia tego, że mamy krótsze przełożenia, yy, znaczy krócej zestopniowaną skrzynię biegów, ponieważ wtedy nie trzeba tak dużej zmiany biegu, tylko dzieje się to w mniejszym zakresie. Jak się wciśnie gaz, to samochód bardzo fajnie przyspiesza, naprawdę lepiej niż sto pięćdziesiąt i też e, częściej zmienia biegi, no co jakby wynika z tego krótszego zakresu przełożeń. Można sobie prześwietlić samochód na wylot i dzięki temu no, na pewno pomaga to w manewrowaniu, czy to w mieście, czy to gdzieś w trudniejszym terenie. Jeżeli nie mamy jakiejś asekuracji innej osoby, to, to na pewno fajnie jest skorzystać z takiej funkcji. Tu jeżeli wyprostujemy sobie koła, to możemy patrzeć jakby przez maskę. Jeżeli na przykład cofniemy, widzimy kolejnę, kolejna się wcześniej nagra, to tę kolejnę też będziemy widzieć i możemy na przykład celować gdzieś pomiędzy kolejnami, jeżeli na przykład kolejna jest za głęboka i nie można jej przejechać. Więc jeżeli tak się sensownie wykorzysta ten system kamer, który jest naprawdę bardzo dobrej jakości, to moim zdaniem można, można tutaj się wspomagać tym również w jeździe terenowej. No do tyłu już jest troszeczkę gorszy ten widok, tym bardziej, że mamy zabrudzoną trochę tą kamerę wodą. Znajduję się w szkockim lesie, gdzie przygotowano odcinek terenowy naprawdę bardzo ciekawy, bo bardzo zbliżony do polskich warunków, gdzie panuje błoto i jest wąsko. E, mamy dużo drzew, mamy dużo zakrętów, mamy dużo wykrzyżowania osi, mamy podjazdy, zjazdy i naprawdę No, są tutaj warunki, które znamy między innymi z polskich dróg i bezdroży oczywiście bardziej niż dróg. To, co mi się podoba w tym samochodzie, to to, jak pracuje tutaj elektronika. Naprawdę trakcja jest tutaj doskonała. Mam wrażenie, że system A T R C został jeszcze bardziej poprawiony względem tego, co mamy w sto pięćdziesiątce i w Hiluxie. System A T R C jest przede wszystkim moim zdaniem szybszy. Właściwie samochód zachowuje się tak, jakby jechał cały czas z włączonymi blokadami, natomiast ja teraz jadę na reduktorze w ogóle bez blokad i mam wrażenie, że są takie miejsca, gdzie próbuję się nawet zatrzymać i, i sprawdzić, jak ten samochód będzie ruszał, a on po prostu, po prostu rusza tak, jakby jechał po jakichś betonach, po, po asfalcie, więc naprawdę to jest sensacyjnie dobrze pracujący system, jeszcze bardziej dopracowany niż wcześniej. Druga fajna rzecz w tym samochodzie to rozłączany przedni stabilizator. Daje większy skok, e, względem zwykłego samochodu, daje większy skok względem systemu K D S S stosowanego, stosowanego w Land Cruiserze dwieście na przykład, tak? Tam chyba z tego co pamiętam zadebiutował. Jeśli się nie, jeśli się mylę, to mnie poprawcie w komentarzu. E, daje to większy skok, bo też zmieniono konstrukcję wahaczy przednich na takie, które dają większy skok, bo wiadomo, że tu od wahacza też dużo zależy. E, więc mamy samochód z niezależnym przednim zawieszeniem, ale jeżdżący, nie przesadzę tu, jeżeli stwierdzę, że jeżdżący bardzo podobnie do samochodu z dwiema sztywnymi osiami. Kto jeździ w terenie, ten wie, o co chodzi. Po prostu praca zawieszenia jest tutaj genialna i w kapitalnym zakresie, takim ogromnym zakresie, e, zwłaszcza przednia oś, bo, bo ta, tył, ten, ta tylna wiadomo, że jest sztywna, więc tutaj wszystko, wszystko pracuje tak jak powiedzmy do tej pory, natomiast ten przód pracuje, wybiera te nierówności sensacyjnie dobrze, naprawdę jest to świetne auto. Teraz zatrzymuję się na takim dosyć stromym podjeździe i no kurde, nawet nie, nie czuję, żeby tutaj zerwało przyczepność w tym samochodzie. To jest coś niesamowitego, jak tutaj jest dobra trakcja. Trzecia rzecz to to, że warto tu podkreślić, że są tryby jazdy zupełnie nowe, to znaczy inaczej, te znane, czyli piach, błoto, skała, ale jest jeszcze tryb, tryb, tryb auto. Wiem, że to tak brzmi niezbyt podniecająco, natomiast tryb auto jest takim rozwiązaniem dla osób, które niekoniecznie wiedzą, jaki tryb wybrać, albo na przykład zapominają o tym, bo zawsze, kiedy włączymy reduktor, to Multi-Terrain Select wybiera tryb auto, czyli samochód sam potrafi sobie dostosować trakcję, pracę silnika, pracę skrzyni biegów do warunków, jakie panują pod samochodem, tak? Bo to się przede wszystkim liczy, co jest pod samochodem, po czym jeździmy. Warto też wiedzieć, że pomimo iż przełożenie reduktora jest dokładnie takie samo jak w sto pięćdziesiątce, jest to właściwie reduktor po prostu zmodyfikowany, a nawet bym stwierdził, że inaczej nazwany.
To mamy tutaj krótszy bieg, ponieważ jedynka w Land Cruiserze dwieście pięćdziesiąt jest krótsza od jedynki w Land Cruiserze sto pięćdziesiąt i tutaj te krócej zestopniowane pierwsze przełożenia są na plus do jazdy w terenie, dlatego ten samochód też naprawdę potrafi pełzać. O, teraz jest fajna sytuacja, tu sobie zrobimy, o, tu wjedziemy w taki dołek i zobaczcie, tu, jakie tu jest nachylenie, ogromne nachylenie, samochód delikatnie się stacza i tutaj jest tak ślisko, że na pewno trudno tutaj podejść, a zobaczcie, jak ten samochód rusza. No nawet nie poczułem, żeby cokolwiek tutaj się zakręciło kółko nadmiernie, a nie mam żadnej blokady włączonej. Tak dobrze działa tutaj ten system A T R C. Fajną rzeczą jest też to, że yy, to, co mówiłem wcześniej, tego nie było, a tutaj już jak włączymy reduktor, to system kamer trzysta sześćdziesiąt stopni pokazuje nam nie tylko widok przez przednią maskę na wylot, ale również widok prawego i lewego przedniego koła, mniej więcej do wysokości tutaj słupka B i dzięki temu możemy na przykład w kolejnie gdzieś tam sobie, jak nie widzimy, bo jedziemy w dół, czy, czy raczej jak nawet bardziej w górę, to sobie możemy tutaj ocenić przez kamerę, jak, w którym miejscu jest koło, czy jest w kolejnie, czy jest poza kolejną i tak dalej. To naprawdę fajnie ułatwia jazdę w terenie. Na pewno pojawią się jakieś pytania dotyczące przycisku do przełączania trybu pracy reduktora. Wy jako Land Cruiserowcy pewnie widzieliście już dwie wersje tego rozwiązania. Tutaj mamy tę, która będzie w samochodach produkcyjnych. Tutaj mamy dwa położenia, cztery H i cztery L. Natomiast obok znajdują się przyciski do uruchamiania centralnej blokady i blokady tylnego mostu. Pewnie widzieliście wersję taką, gdzie jest jeszcze trzecie ustawienie i wtedy mamy tak cztery H do jazdy po asfalcie, cztery H L, czyli z włączoną blokadą i cztery i L cztery L, czyli z włączonym reduktorem i blokadą. I tutaj może się pojawić e, taka no, trochę niepokój, no bo w starszych Land Cruiserach można było jeździć na reduktorze bez blokady. I tak też będzie można jeździć w dwieście pięćdziesiątce, ponieważ to rozwiązanie, które tutaj mamy z dwoma ustawieniami i dwiema, e, dwoma włącznikami blokad jest, jest wersją już e, jakby finalną, natomiast ta wcześniejsza to była taka wersja powiedzmy przedprodukcyjna i tak jak się dowiedziałem tutaj od inżyniera, tamta wersja po prostu nie wejdzie do sprzedaży, będzie tylko tak jak tutaj, więc duży plus.